Dzień dobry, od rana było słońce, więc ja szybko się zebrałem. Mimo że dzisiaj niedziela, to nie ma jeszcze godziny 10, a ja już pół godziny w drodze. Było słońce, a teraz nie ma. No nie wiem, jakiś fatum, ale trudno, skoro już się wybrałem, to jadę. Mimo że niedziela, jak powiedziałem, to i tak nie na pół sto. To ja już na miejscu, a nie na pusto, bo widać, co z tyłu ciągnąłem. No jest drabina, która na pewno mi się teraz tu jeszcze przyda. Wystaje ona dosyć mocno z tej przyczepki, ale tak jak sobie doczytałem, to podobno jeżeli przyczepka ma 2,5 metra długości, to nawet 2 metry może z niej wystawać. No u mnie jest ponad metr, flagi nie miałem, po prostu jakaś czerwona szmata z tyłu, taka prowizorka, ale cokolwiek jest. Jest piekielnie zimno, no jak wstałem koło 8, było słoneczko i w zasadzie wydawało się, że jest fajnie. No teraz kawałek drogi i widać jest lód, no drabina była pakowana wczoraj, w nocy przymroziło i jest jak jest. No liczyłem, że będzie słońce i uda mi się troszeczkę potem pospacerować. No ale zobaczymy. Najważniejsze, że udało się w pełni dojechać i że jest drabina. Schowam ją dzisiaj do garażu, no bo oczywiście przy niedzieli nie będę niczego dłubał. A do czego mi ta drabina? No pewnie już to mówiłem chyba nawet w ostatnim odcinku, że trzeba będzie troszeczkę poprzecinać wierzchołki i orzecha, i być może tej lipy, zobaczę. No i zerwało mi jakiś czas temu znowu kawałek papy, a bez wysokiej drabiny to ja sobie tutaj nie poradzę, a przecież jakoś to rozerwane będę musiał zatkać, bo póki co, póki nie wiem co z domem, no to na pewno cokolwiek trzeba to poprawiać, żeby deszcz nie zaciekał i żeby nie kapało do środka. Okej, wracam do tej drabiny, żeby to wszystko rozładować i potem zobaczę co dalej. Drabina rozładowana, to próbujemy pomalutku cofać. Z cofaniem przyczepką, no troszeczkę wprawy trzeba mieć i nie powiem, nie zawsze wszystko idealnie się za pierwszym razem udaje, ale pomalutku, z poprawkami różnie bywa. No oczywiście uważać trzeba też na klapę, bo łatwiej jest cofać z otwartą, przynajmniej mi, gdzie nie mam bocznych lusterek do przyczepki, ale najważniejsze, żeby przeszła przez próg, bo jest dosyć wysoki. No i teraz spokojnie będę mógł sobie odpiąć. Ta przyczepka też już swoje lata ma, więc dla bezpieczeństwa zawsze spinam ją jeszcze dodatkowo łańcuchem do haka, bo na haku, no jakby delikatny taki milimetrowy luz był, więc w razie czego nie zaszkodzi. Teraz widziałem w oryginalnych nowych przyczepkach, w oryginale są już takie linki stalowe. No ja tej linki nie mam, więc po prostu założony tak cokolwiek drut. A próg, no jak mówiłem, kilka centymetrów ma, no i czasami ręcznie trzeba się oszarpać, żeby tą przyczepkę tu wtoczyć. A tak samochodem chwila, moment.
Okej, to garaż już zamknięty, samochód przestawiony. No i teraz chwila pomyśleć, co dalej. No miało być słońce. Sprawdzałem wczoraj dwie, trzy prognozy pogody w zasadzie. Dwie mówiły to samo, że będzie słonecznie aż do wieczora. Jedna co prawda mówiła, że po południu może być troszeczkę śniegu, no ale do południa miało być super słonecznie i bez wiatru, a tu zimno, ledwo 1 stopień i wieje, więc temperatura odczuwalna jest naprawdę okropna. No ale skoro niedziela, no to wiadomo, że żadnej poważnej roboty nie będę robił. To spróbuję się cieplej ubrać, no i przynajmniej kawałek się przespacerować. Nie wiem, jak długo mi się uda, bo ten wiaterek troszeczkę dokucza. No ale nie ma złej pogody, jak to się mówi, tylko są źle ubrani ludzie. Przynajmniej takie pół godzinki dookoła, żeby troszeczkę się poruszać, troszeczkę się świeżego powietrza złapać, trzeba się przejść. Przyszedłem zobaczyć, jak tam bazie, no bo 2 tygodnie temu były takie pąki pękające. No teraz teoretycznie troszeczkę ruszyły, no ale spodziewałem się, że będą zdecydowanie większe, a tu jednak pogoda nie rozpieszczała w ostatnich dniach. No i takie tyci tyci tylko. Zawędrowałem w stronę lasu, bo jednak na otwartej przestrzeni no to wiatr nie daje i nie jest zbyt przyjemnie. I tak patrzę, to jest w sumie, na pewno tu nie ma lasów państwowych, tylko czyjaś prywatna działka. No i bardzo fajny karmniczek, widać jest sól, widać jest sianko. No fajnie, bo sarenek przecież kręci się tu sporo w okolicy, więc przynajmniej mają co jeść. Pochwalam jak najbardziej. Kilka minut drogi od tego karmnika, jak widać stara amboda, stara rozwalona, chyba przyroda zrobiła swoje i po prostu zawaliła. Całe szczęście nikt tej ambony nie odbudowuje, bo zdecydowanie ja wolę oglądać karmniki niż ambony. Chociaż widzę jakiś numerek na tej ambonie niby jest, ale mam nadzieję, że nikomu nie przyjdzie do głowy stawiać ją na nowo. Wszedłem też troszeczkę w las, żeby się od tego wiatru schronić. No i w sumie widać, ile tej wody jeszcze po zimie tu stoi. Co prawda w lecie po deszczu też w tym takim obszarze, no nie wiem, czy to był jakiś starorzeczy fragment, czy po prostu jakiś taki większy dołek. Zazwyczaj było błotko, no ale teraz na wiosnę to tej wody całkiem sporo. Zresztą widać po drzewach, jak się przyjrzeć, że stoją one większość czasu w wodzie, no bo mają takie wokół pnia kępy obrośnięte też mchem. Myślę, że tutaj w lecie to naprawdę używanie mają zwierzątka, szczególnie jakieś łosie czy coś w tym stylu. Ja oczywiście nie przejdę przez to, tylko muszę się kawałek wrócić. No ale jak spacer, to spacer.
Mignęły mi przed chwilą sarenki. 6 albo 7 sztuk, ale zanim wyciągnąłem telefon, no to oczywiście już uciekły. Ja pomału wychodzę z lasu, bo zaczyna śnieżek pruszyć. No nie wiem, jak to możliwe, ale powtórzę to chyba kolejny raz. Miało być słońce, jest śnieg. No a skoro taki śnieg, no to się trochę boję, żeby nie zaczęła się jakaś większa śnieżyca, bo niebo zaniesione. I robi się znowu taka zimowa sceneria. Zamiast wiosny chyba powrót zimy. Nie wiem, jak to nazwać. W każdym bądź razie ja już jestem prawie na siedlisku. Prawie, bo widać już budynki, widać Fokusa. Więc teraz będzie chwila odsapnięcia. Coś ciepłego trzeba się napić. No i myśleć, co tu dalej. No jeżeli ten śnieg nie przestanie, no to za wiele sobie nie podziałam. No oszukali mnie po prostu. Miało być słońce, liczyłem na super spacer przez cały dzień, a tu ledwo godzinka. No i zaczyna pruszyć śnieg, a w śniegu no nie jest to zbyt przyjemne, zwłaszcza że jest chłodno. Także zapakuję trochę warzyw do samochodu, no i za chwilę zobaczymy, co dalej. Warzywa do miasta już naszykowane, no widać, że wszystko zaczyna rosnąć. Marchewka popuszczała już i nać, i korzonki, pietruszka w sumie tak samo, nawet fioletowe ziemniaczki widać już pierwsze kiełki. Chociaż na dworze, no ciągle pruszy śnieg. Nie wiem, zobaczymy, jak będzie dalej. W każdym bądź razie ja pakuję do samochodu, odjadę sobie chyba gdzieś kawałek dalej, tak żeby w razie czego potem nie musieć myśleć, czy odjadę, czy nie, bo śnieg to momentami naprawdę ma dosyć grube te płatki, zresztą jak widać. Także ogarnę wszystko, co mam ogarnąć, potem na spokojnie coś zjem, no i zobaczymy, co dalej. To standardowo samochodem przejechałem w bezpieczniejsze miejsce, bo taki świeży śnieg dosyć śliski. Jeszcze jak ziemia pod spodem jest zamarznięta, a warstwa z wierzchu to takie błotko, to naprawdę na zakrętach, na jakichś kawałkach, gdzie troszeczkę jest wilgoci, no lata się, nie ma co ukrywać. A tu, gdzie jest ten rowek albo tam stawik, no to zawsze muszę uważać. Tu zresztą widać, jak nieraz mi już dupa lata, jeżeli chodzi o samochód. Przy skręcie jak jest ślisko, no to po prostu na samym błotku się samochód ślizga. No tu jest trawa, więc jeszcze jest ok. I z górki. No ale w ten dołek, no tam myślę, że nikt nie chciałby wylądować. Także przed śniegiem, a szczególnie takim jak teraz, że on robi błotko i powoduje ślizgawicę, lepiej się zabezpieczyć. Dawno już w piecu nie przepalałem, ale szybko pociągnęło i teraz można się patrzeć i na ten ogień, no i na jedzonko. W sumie skoro przywiozłem ze sobą, no to już wykorzystam i zjem, nie będę zabierał z powrotem do miasta.
Także chwilę takiego magicznego widoku, bo przy ogniu, nawet jak się na niego po prostu patrzy, jest zdecydowanie cieplej. A na dworze robi się po prostu biało. Jeszcze ta wilgoć od śniegu dodatkowo potęguje taki mrozik. No ale mam nadzieję, że tego śniegu już dużo nie napada i że nie będzie tak jak w grudniu. Kto nie widział, to nie zapraszam do obejrzenia tego świątecznego odcinka. No gdzie wtedy napadało 30 kilka centymetrów i przez dłuższy czas dojazdu do siedliska nie było. Jak będzie teraz? No na razie jest taki puch, ale ja zjem, napiję się, no i zobaczymy, ile za te pół godzinki tego śniegu tu będzie. I zrobiła się godzina 15, a śnieg jak padał, tak pada. No jest jeden stopień na plusie, więc to co spadnie, no to momentalnie zaczyna od ziemi się topić, tak samo jak spadnie na kurtkę, więc jest po prostu mokro. Pospacerować już dalej się nie da. No dzisiaj niedziela, więc w budynku też nic nie bardzo będę dłubał. Także chyba pomału będę ruszał w drogę, no ale jakby nie było, czuję się po prostu oszukany, no bo z dnia na dzień to ta prognoza pogody no powinna być jakaś przewidywalna. Rozumiem, tydzień do przodu, że tego przewidzieć nie potrafią, no ale z dnia na dzień, no to nie jest mała chmurka w tej chwili i przelotny opad, tylko już 2 godziny, niecałe 2 godziny pada śnieg, no i wcale nie widać, żeby miał przestać. Także cóż, nie poradzę na to nic, mam nadzieję, że za tydzień troszeczkę zrobi się lepiej, no i że uda się przyjechać na sobotę i na cały dzień. Czy z tego dzisiejszego dnia wyjdzie jakiś odcinek? Nie mam pojęcia. W każdym bądź razie za dużo nie nagrałem, no ale coś może się uda zlepić. No i jakby nie było, pożegnać się wypada. Także do następnego razu.